Ja bym chciał dzisiaj, kochani, rozmawiać na bardzo poważny temat, który dotyczy nas wszystkich. Ja chcę wam powiedzieć, że Pan wam da, ale inaczej niż sobie nam religia to powiedziała. Rozumiecie? Dzisiaj chcę naprawdę, żebyśmy to zrobili jako takie podstawowe i fundamentalne nauczanie, jak Pan daje. Dobrze? Jak Pan daje? Bo ludzie mówią, Pan da. Wiesz, są takie teksty ludzi, Jezus cię poprowadzi. Albo Jezus ci pomoże. Wiesz, to jest wszystko prawda. Jezus ci pomoże. Ale jeżeli ty mówisz do człowieka zaburzonego, dla którego Jezus to jest Eucharystia, spowiedź i Matka Boska i Częstochowa, to jak ty mu powiesz, Jezus ci pomoże, to on pierwsze co zrobi i pójdzie do Częstochowy. Jezus mu nie pomoże, bo on traktuje tego Jezusa zgodnie ze swoim zaburzeniem. Dzisiaj żeśmy, kochani, słyszeli przykład Mateusza, w skrócie powiem do kamery, nie mogła mieć dzieci, Agata ma dzieci. I teraz ona już, <laughs> w wielkim skrócie, po urodzeniu miała krwotok, krwotok został, w imieniu Jezusa został to uzdrowiony. I teraz ja mam dwa pytania, tak już wam wcześniej zadałem. Dlaczego Agata, wierząca osoba, już wcześniej nie mogła mieć dzieci? Dlaczego Agata miała krwotok, czemu Pan jej nie ochronił? Gdzie jest Pan? Ludzie tak mówią. Są pewni ludzie w moim życiu, którzy obrażają się na Boga. Dlaczego? Bo nie mają fundamentalnego właśnie tego nauczania, o którym ja dzisiaj będę mówił. Ludzie się obrażają na Boga. Pan nie działa w moim życiu. Jeżeli Bóg nie działa w twoim życiu, to dzisiaj to jest nauczanie dla ciebie. Bóg działa w twoim życiu tylko poprzez prawo przyciągania. I teraz ja chcę rozwalić tą rzecz, bo ludzie mówią, New Age, nowe myślenie, wiecie. Mam do was pytanie. Czy diabeł coś wymyślił kiedykolwiek? Czy diabeł jest w ogóle twórcą? Kto jest twórcą? Bóg. Bóg jest twórcą. Co diabeł robi? Kradnie. Więc jeżeli coś diabeł ma, Bóg miał to pierwszy. Zgodzicie się z tym? I diabeł co zrobił? Ukradł to i wziął to na własny egocentryczny sposób wykorzystał. Wziął nóż i zabił człowieka. Nóż nie jest zły. <laughs> Zabrońmy wszystkim mieć noże, bo można nim zabić. Diabeł działa poprzez fałszowanie rzeczy prawdziwych. Nie poprzez tego, że to jest diabeł. Nie no, on działa w sposób fałszerski. Tak samo prawo przyciągania. Co to jest? Prawo przyciągania w skrócie to jest, jak ty wierzysz, tak masz. W skrócie to jest, przyciąga się we własnym rodzaju wszystko. Na przykład jest takie powiedzenie po angielsku misery loves company, czyli przysłowie po polsku to jest chyba nieszczęścia chodzą parami. Czyli co w tobie jest, to to w tobie przyciąga według swojego rodzaju. Biblia to nazywa według swojego rodzaju. Czyli jeżeli ty masz w sobie smutek, będziesz nagle przyciągał ludzi smutnych wokół siebie. Jeżeli ty masz, dzień dobry, jeżeli ty masz w sobie radość, będziesz przyciągał ludzi radosnych wokół siebie. Dlatego zobacz, co ty przyciągasz.
Zobacz! I teraz te prawo przyciągania, ja wam pokażę dzisiaj, że one powstało już w ogrodzie Eden, więc one nie jest zależne od tego, czy ty jesteś wierzący, czy niewierzący. To nie jest w ogóle od tego zależne. Ja wam pokażę dzisiaj, jak może być Boże prawo przyciągania i jak to zrobił New Age. Jak wykorzystał te same prawo do złych celów. Dlatego jeżeli ty widzisz w swoim życiu dzisiaj owoc, że kurczę, non stop mam pod górkę, sam to ściągasz na siebie, bo ty ściągasz według rodzaju, Biblia mówi. Jeżeli ty się smutkiem, narzekaniem, niedołęstwem będziesz pajał, strachem, to będziesz w takie rzeczy wchodził. To jest twoja wina. <laughs> Albo inaczej, twoja odpowiedzialność, żeby to zmienić, bo możesz to zmienić i dzisiaj dam ci rozwiązanie. Amen? Więc chodzi o to, taki jeden przykład mały z tym przyciąganiem. Więc ty przyciągniesz wszystko. Choroby przyciągniesz, ubóstwo przyciągniesz, ale przyciągniesz zdrowie. I ty też możesz przyciągnąć błogosławieństwo. Amen? I dlatego New Age wziął i to wykorzystał. Ja sam byłem w tym. Sam 7 lat temu nauczałem o prawie przyciągania. Więc ja wiem, z czym to się je. Byłem praktykiem nauczania tego zagadnienia. Musimy zrozumieć jedną rzecz. To działa. To jest prawo. I diabeł jak fałszuje? On mówi tobie znak i cud, ale chodź za innymi bogami. Czyli co? Dla własnego ego ty wykorzystujesz prawo przyciągania i jesteś w zwiedzeniu. To jest prawda. Czyli prawo przyciągania, nie mieszajmy tutaj, czy prawo przyciągania jest od Boga, czy nie jest od Boga. Oczywiście, że jest od Boga. Skąd wiem, że jest od Boga? Ponieważ wam tutaj pokażę w Biblii, o co chodzi. Więc w Biblii nazywamy prawo przyciągania, ja już wam powiedziałem, że prawo przyciągania potocznie nazywają ludzie pozytywnego myślenia. Myśl pozytywnie, będzie ci dane. Myśl o forsie, będzie ci dane. Myśl, wiesz, ten, to przyciągniesz. Przyciągniesz to, co myślisz. Prawda. W Biblii mamy to tak. Jak ty wierzysz, tak masz. Jezus powiedział, wedle twojej wiary niech ci się stanie. I Biblia mówi, co siejesz, to zbierasz. Biblia mówi, wszystko się będzie rozradzać według własnego rodzaju. Banan nigdy nie da jabłka. Więc jeżeli ktoś myśli negatywnie, nigdy to nie da nic pozytywnego. Jeżeli się potępiasz w głowie, nigdy nie będziesz miał Bożego przełomu, chociaż Bóg jest dobry i Pan ci nie da. Ja to dzisiaj zobaczysz, co to. Czyli Biblia obrazuje te rzeczy tak samo, tylko nie mówi energię przyciągasz, tak jak fałszywe duchy mówią na przykład, chociaż tak, wszystko jest energią. Jeżeli zbadasz w ogóle temat, to zobaczysz sobie, że te dzieci modliły się, one wyzwoliły pewnego rodzaju energię. Ludzie zwalają na Pana Boga. Mówią, Pan da mi przełom. Czekam na przełom od Pana. Czekam na żonę od Pana. Pan mi ułoży małżeństwo. I mają w małżeństwie 20 lat kichę. I mówią, ja się modlę o przełom. Znam takie osoby! Modlą się 20 lat, żeby Pan im pomógł w małżeństwie. I wiecie co? Po 20 latach Pan im nie pomaga w małżeństwie. I mówią, Pan się chyba na mnie obraził. Ja mówię, Pan się na ciebie nie obraził. Tylko ty nic z tym nie robisz. No ale Pan! Ja mówię, sram, a nie Pan. Jaki Pan?
Zaraz pokażę wam w Biblii, gdzie to jest. Że to ty, ten pierwszy fundament jest to, że to w ogóle jest, a drugi fundament jest to, że to ty, jeżeli nie działasz, to nic się nie stanie. Ty, nie Bóg. Ty. I to zawsze tak było. Pokażę wam multum przykładów dzisiaj z Biblii, że to zawsze i zawsze i zawsze tak działało. Nigdy nie działało inaczej. Tylko człowiek wziął te prawo przyciągania i powiedział, ja przyciągnę pieniądze, no i przyciągają, no i idą do piekła. Powiedziałem wam, że prawo przyciągania działa niezależnie od tego, czy jesteś wierzący, czy nie. I to też jest w Biblii. W Biblii napisane jest bowiem tak, Mateusza 5,45. Abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebie, bo słońce Jego wschodzi nad złymi i dobrymi, a deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Musicie zrozumieć. Prawo przyciągania, które Bóg stworzył, jest prawem przyciągania. Więc niezależnie od tego, czy ty jesteś wierzący, czy nie, one działa. Dlatego źli ludzie mają się dobrze, a dobrzy ludzie mają się czasami źle. Dlaczego? Bo ci dobrzy ludzie w bani mają źle poukładane, a ci źli ludzie mają dobrze w bani poukładane. A te w bani poukładane przyciąga to, co masz mieć w życiu swoim. Nie panda. Wiesz, co to znaczy panda? W skrócie ci powiem, co to znaczy dzisiaj panda. Biblia mówi, przygotuj konia do walki, a zwycięstwo należy do Pana. To jest prawo przyciągania. Ty przygotowujesz konia do walki zgodnie z tym, że Pan ci powiedział, że zwyciężysz. Jeżeli nie przygotujesz konia do walki, choćby Pan powiedział, że zwyciężysz, nie zwyciężysz. Dlaczego? Bo żeś nie zaufał temu, co Bóg powiedział, dlatego, żeś nie przygotował konia. Więc dlaczego siedzisz w domu i mi mówisz, Pan da mi żonę, Pan da mi pracę, a siedzę w domu? To nie tak działa. Przygotuj konia do walki. Idź zgodnie z tym, co teraz mówisz. Pan da mi pracę? Dobra, idę do pracy. Pan da mi wolność od depresji? To od dzisiaj się będę radował. Przygotowuję konia. Przygotowuj konia. Ludzie nie przygotowują konia. Ludzie mówią panda. Religijna panda. Nie wiem, jak panda się zachowuje, no nie będę się tak zachowywał, ale religijna panda to jest. Pan da mi zwycięstwo. Prawda. Ale jest napisane dalej. Przygotuj konia do walki. Jeśli ty nie przygotujesz się do walki, nie będziesz miał zwycięstwa. Dlaczego? Bo żeś nie zaufał w to, co Pan powiedział. Jeżeli Pan powiedział, że ci da pracę, to idziesz pierwsze co? Bardzo radosny, idziesz po tą pracę. A nie, o ja nie wiem, czy mi Pan da. No to Pan da, czy Pan nie da? Jeżeli wierzysz, że Pan da, to idziesz z innym nastawieniem. Rozumiecie? Czyli prawo przyciągania istnieje i ono jest od Boga. Prawo przyciągania jest nazwane w świecie tak, a w Biblii tak. Tak? Tutaj jest nazwane przyciągasz, a w Biblii co siejesz, to zbierasz. Bardzo proste. Według swojego rodzaju. Siejesz negatywne, zbierasz negatywne. Siejesz pieniądze, zbierasz pieniądze. Bardzo proste. Myślisz, że jesteś beznadziejny, zbierasz beznadzieję. I tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu świat to inaczej nazwał, Biblia to inaczej nazwała. Bo ludzie wykorzystują te prawo jak Aladyna na własną korzyść i zakładają biznesy, mają dobre nawet związki małżeńskie. Mają wszystko dobre.
A jednak nie wierzą w Jezusa i pójdą do piekła. Dobrzy ludzie. Bo tylko jest jedna droga do Boga. Jezus Chrystus. Ale znowu chrześcijanie z drugiej strony wierzą w Jezusa, a już mówią, nie, nie, prawo przyciągania od diabła. I mają w życiu taki kanał, że po prostu pożal się Boże, bo Pan da i Pan da się załącza. Pan mi pomoże. Nie pomoże ci w ten sposób, w który myślisz, bo nie przygotowujesz konia. Pan ci pomoże, jak ty się dasz ogarnąć. I ja wam podam w Biblii, gdzie to wszystko jest. Więc pierwsze już mamy. Prawo przyciągania na pewno istnieje. Drugie. Autorytet ma człowiek, nie Bóg. Autorytet nad ziemią ma człowiek. Psalm 115, 16 mówi tak. Niebiosa niebiosami są Pana, a ziemię dał synom ludzkim. Bóg dał tobie ziemię. Ziemia nie należy do Boga. Znaczy ona jest stworzona przez Boga, ale Bóg oddał autorytet ziemski tobie. Dlatego Pan nie działa tak, jak myślisz, że ma działać. Dlatego modlitwy nadziei nie działają. Mówiące, Panie, pomóż. I Pan nie pomaga. Dlaczego Pan nie pomaga? Bo to nie tak działa. To nie tak działa Jego pomoc. Więc wiemy już dzisiaj, teraz, że Biblia mówi, że niebiosa są Boga, a ziemię dał nam. Czyli to ty musisz działać. Skąd to jest? Musimy wrócić do początku. Na początku był Adam i Ewa, tak? <laughs> No to teraz czytamy Biblię od początku. <laughs> Na początku był Adam i Ewa i Bóg tchnął w człowieka tchnienie życia. I te tchnienie życia miało w sobie wartość energetyczną i stwórczą. Zrozumcie, co się tam stało. I on to nie tchnął w chrześcijanina, on to tchnął w człowieka. Każdy człowiek na tym świecie ma potencjał boski. Każdy człowiek, niewierzący też. Dlatego ten człowiek niewierzący może przyciągać błogosławieństwa do swojego życia, jak se to wkręci. Ale to jest fałszerstwo. Bo co robi fałszywy prorok? Chociaż ma i cud, to zwodzi cię do kogo? Do innych bogów. Ale cud jest. Zrozumcie to. Bóg tchnął w Adama i Ewę tchnienie życia. I później Bóg powiedział, nie możesz jeść z tego drzewa. Bóg scedował autorytet na człowieka. Powiedział do człowieka, nazywaj zwierzęta. Powiedział do człowieka, jesteś odpowiedzialny za ziemię, którą ci daję. Powiedział do człowieka, ty zarządzaj, ty dominuj, ty nazywaj, ty, nie ja, ty, ty. To jest twoja zakichana odpowiedzialność. Chcę, żebyście zrobili jedną rzecz. Po pierwsze, w Biblii uzdrawiał kto? Jezus. Ludzie. Jest napisane, kładźcie ręce na chorych i będą uzdrowieni. Jest napisane, wy wypędzajcie demony, wy wyganiajcie, a nie, Panie, weź tego demona ode mnie, Panie, uzdrów mnie. I takie w ogóle głupie modlitwy. A później mówią, no Pan mnie nie uzdrawia. I myślą, może Pan ma inny czas. Mówię, Pan ma inny czas? Przecież Jezus Chrystus na krzyżu zapłacił za twoją chorobę. I to jest bardzo adekwatne do tego, co właśnie zrobił Agata i Mateusz co zrobili? Agata i Mateusz wierzyli w Boga, że Pan może im daje jakieś kary w życiu. Może mogą nosić swój krzyż. Może coś tam. A ja im powiedziałem, że to są bzdury. I oni to uwierzyli w to. I patrzcie, co się stało. Oni w to uwierzyli. I oni powiedzieli dość choroby. I wiecie co? No i zaszła w ciążę. <laughs> Oni stali się odpowiedzialni za swój przełom. Użyli mocy Bożej. To jest moc od Boga. Amen. To jest w ogóle wszystko Pan. Dlatego ludzie mówili w Biblii Pan dał. Ja wam zaraz pokażę przykłady, ich jest pełno. Oni mówili Pan dał. Ale co to znaczy Pan dał? Pan im powiedział, ale oni to zrobili. Oczywiście chwała jest Bogu. Dlaczego? No bo gdyby nie Bóg, to by nie było tej mocy. Ale to ty to robisz. Jeżeli Mateusz i Agata by nie uwierzyli w to, tylko by dalej wierzyli, że Bóg ich karci, to zgodnie z ich wiarą by się działo. Więc w twoim życiu dzieje się zgodnie z twoją wiarą. Naprawdę, to tak działa. Dalej. Chciałbym wam pokazać jeden taki przykład, rozebrać go na kawałki. Nie wiem, czy pamiętacie. Mojżesz wyprowadzał ludzi z Egiptu. Oni tam non-stop narzekali. Najpierw narzekali, że nie mają czosnku. Później narzekali na coś innego. Później w końcu Mojżesz umarł. I w końcu Bóg do nich powiedział, wy w ogóle te pokolenie w ogóle nie wejdzie do ziemi obiecanej, bo narzekacie. Wiecie, dlaczego pokolenie nie weszło do ziemi obiecanej? Słuchaj, bo narzekali. Co przyciągnęło do nich narzekanie? Pustynię. Słuchaj, pustynie w twoim życiu są spowodowane tym, że ty narzekasz. Nie, że Bóg ci ją daje. Jezus poszedł na pustynię, ona trwała 40 dni. Jezus wyszedł w mocy ducha, bo diabeł do niego przyszedł, zaczął go kusić, ale on powiedział, bo napisano. Nie narzekał. Powiedział, bo napisano, bo napisano. Kontrował diabła słowem. Zrozum tą rzecz. Jeżeli masz w życiu swoim pustynię, to to jest twoja odpowiedzialność, bo ty żeś sobie to sam wypowiedział sobie to. Przyciągłeś to, co żeś gadał. Niech wielka bojaźń na ciebie spadnie, co gadasz. Na mnie też. Jeżeli ty mi mówisz, że Pan ci da przełom, a nagle jesteś taki drżący i się boisz, że w ogóle go nie będziesz miał, to nie będziesz go miał. Nie będziesz go miał. Jeżeli ty mi mówisz, jeżeli ja do ciebie mówię, że Pan cię chce uzdrowić z depresji i mówi do ciebie, że wszystko ci się uda, a ty mówisz, nic mi nie wychodzi, nic mi nie wychodzi, to nic ci nie wyjdzie. Chociaż ja bym 100 razy do ciebie mówił, że ci wyjdzie. Dopóki sam nie uwierzysz w to, że Pan powiedział, że ci wyjdzie. Amen?
Amen.
Biblia jest pełna tych przykładów. W ogóle, nie wiem czy wiecie, jak Izraelici w ogóle szli wokół tego, oni tam mieli zakaz mówienia. Zanim jeszcze dotarli do ziemi obiecanej, zanim ją zbudowali. Zakaz mówienia. Ja czasami mówię ludziom, milcz, bo narzeka non-stop. Bo to nie wychodzi, bo to mi nie wychodzi. Milcz. Dlaczego? Bo to na ciebie spadnie, uważaj co gadasz. Musisz uważać, bo istnieje prawo przyciągania, niezależnie od tego, czy jesteś wierzący, czy nie. Ono istnieje dla każdego. Więc teraz budujemy to, że to ludzie ostatecznie.
Tutaj macie kwintesencję prawa przyciągania, o czym przed chwilą już mówiłem. Księga Przysłów 10:24. Słuchajcie tego. Przed czym drży bezbożny, to spada na niego. Czego pragną sprawiedliwi, to będzie im dane. Biblia. Słowo bezbożny jest to rasana i jest to przeciwny Bogu. Jeszcze raz. Jeśli jesteś przeciwny Bogu, spada na ciebie to, co oczekujesz. Jeśli jesteś zgodny z Bogiem, bywa ci dane to, czego oczekujesz. Bardzo proste. Czyli to nie jest Pan da, tylko Pan daje na zasadzie, że ci daje myśli, a jak ty w nie wierzysz, to ci to jest dane, a jak ty w nie nie wierzysz, to ci jest dane w to, co wierzysz. <laughs> Jak Pan dał zwycięstwo? Jak Pan daje zwycięstwo? Mówi do ciebie. Jeżeli ty go słuchasz, masz zgodnie z tym, co Pan powiedział. Jeżeli go nie słuchasz, masz zgodnie z tym, w co ty wierzysz. Dobrze? To jest do wszystkich ludzi, którzy mówią mi, że Bóg nie działa w ich życiu. To ja ci powiem, nie działa, bo mu nie wierzysz. Taka jest moja odpowiedź. Wiemy, że jest prawo przyciągania i wiemy też, że to człowiek jest w 100% odpowiedzialny. Widzimy też, że na przestrzeni Biblii zawsze tak było. Dodatkowo mogę wam powiedzieć 100 innych przykładów. Bóg powiedział do Mojżesza, rzuć laską i wtedy wąż się coś tam w nią zamieni. Jakby Mojżesz nie rzucił laską, to węża by nie było. Bóg powiedział do Mojżesza, walnij w kamień i się woda w ogóle wyleciała z kamienia jako znak. Jeżeli Mojżesz nie walnąłby w kamień, nie byłoby wody. To zawsze tak działało i zawsze tak będzie działać. Jezus powiedział, bo Ojciec mój działa, więc ja działam. Więc to Jezus działał, bo to Jezus, człowiek, wykonywał wolę Bożą. I tak dalej. Tych przykładów można mnóstwo robić. Więc obalmy te rzeczy, że Pan mi coś da w sposób, że mistyczna chmura zejdzie i coś mi da. To nie tak działa. Jest napisane w Biblii, czego dotkną się twoje ręce, ja to pobłogosławię, mówi Pan. Jeżeli w to wierzysz, to będziesz to miał. Założyłem firmę w lutym. Mam dwudziestokrotny wzrost w przeciągu 6 miesięcy. Dwudziestokrotny wzrost. Biznesowy. Dlaczego? Pan da? Bo dotknąłem się tego, ja wiem o tym, ja tak myślę o tym, ja wiem o tym. Ludzkie prawo przyciągania mówi tak, ja jestem dobry, ja przyciągam, ja jestem najlepszy, ja to. Dobra, a co jak spierniczysz 200 razy, gdzie ci ta siła na twoje ja starczy? Nie masz siły. A Boże prawo przyciągania mówi tak, Bóg mój jest dobry, a ja jestem Jego dzieckiem. Bóg mój mi daje, bo Jezus zapłacił na krzyżu, więc ja to mam. Bóg mój, Bóg mój, rozumiesz? Fundament ustanawiasz na Chrystusie i twój Bóg się staje twoim fundamentem, nie ego. I nawet jak ci 200 razy nie wychodzi, ty mówisz, ale mój Bóg powiedział, więc tak będzie.
Patrzcie na tą moc. Ta moc nie jest w ogóle na twoim egocentryzmie oparta. Ta moc jest oparta tylko na tym, że Bóg jest dobry. On w Chrystusie zapłacił cenę 100%. Więc ja będę przyciągał, ale jeżeli nie masz tego, ja będę przyciągał, nic ci to nie da. Sama wiedza, że Bóg jest dobry, ci nic nie da. Sama wiedza, że Bóg zapłacił na krzyżu, nic ci nie da. Ale jeżeli ty zareagujesz na to i powiesz sobie, więc jak mój Bóg taki jest, to ja już dzisiaj chodzę w radości, pokoju i miłości, bo mój Pan tak powiedział, więc ja tak chodzę. Patrz, na kim ty stawiasz fundament. Nie na egocentrycznym przyciąganiu. Więc widzicie, jaka jest różnica? Dalej przyciąganie te same. Jako ten sam schemat działania. Ale ty działasz z niemożliwej mocy Bożej. Kiedy tamci upadają, ty stoisz. Bo ty masz oparty fundament na Jezusie Chrystusie. Ale też działasz w prawie przyciągania. Ja dalej tak samo działam. Rano wstaję i mówię, dzisiaj będzie dobry dzień. Słucham tylko dobrej muzyki. Jak beznadziejne muzyki mi lecą w stylu o, jestem czarną wdową, to ja to wyłączam gówno. Bo jak ja się tym nastroję, później włączę sobie jeszcze 24 wiadomości, o, tego zabili, tego tam nawiedzili, a tamtego ukarali, a tamtego... Później chodzę i wiesz co, tego zabili, tego ukarali. Patrzcie, co się dzieje, co się dzieje. Zrozum te rzeczy. I później mówisz, Panie, gdzie jest przełom? A Bóg mówi, ej, jesteś tak rozstrojona, jak w ogóle, nie wiem, sanki w maju, nie powinnaś być używalna w ogóle. Jesteś rozstrojona. Więc ty nie przyciągasz, chociaż mówisz Pan da. Ty nie przyciągasz. Dlaczego? Bo żeś się rozstroił od rana. Rano wstajesz, proszę ciebie. Nie będę <laughs> mówił co innego, ale rano wstajesz, Rihanna, wiesz, Lady Gaga. Ostatnio czytałem o Lady Gadze, to też już właśnie sama powiedziała, że od 2006 roku oddała serce swoje iluminatom i od wtedy jest chora, ale w rok czasu z nikogo tak naprawdę stworzyła się gwiazdą popu. Rok czasu. Od kiedy oddała swoje serce iluminatom, ale jest chora teraz na jakąś nieuleczalną chorobę i chce iść do egzorcysty katolickiego. <clears throat> Przyciąga, bo demon w niej zaczął przyciągać chwałę i sławę. Przyciąganie działa. To dlaczego Bóg, który jest w tobie, nie przyciągnie do ciebie czegoś lepszego? Przyciągnie, jeśli w to w końcu uwierzysz. Weź zrozum tą rzecz. Bóg w tobie jest tak silny, że On chce przyciągać kasę. On chce przyciągać dobrych ludzi. Jak Bóg działa? Bardzo prosto. I Bóg mi powiedział, modlę się o biznes i mówię, Panie, daj biznes. A Bóg mówi, no to weź, zrób. I zaczął mi się śnić ten biznes, w którym jestem. I później ja mówię sobie, dobra, jak Bóg teraz dotyka tego biznesu przeze mnie, bo moje ręce na nim leżą, no to w ten czas ja będę mówił o tym ludziom. I ja będę wierzył, że Bóg otwiera ich serca. I widzisz, to jest rola Pana. Właśnie Pan da. I teraz ludzie się zaczęli pojawiać w moim otoczeniu. I wiecie co? Właśnie mam, tak jak powiedziałem już wcześniej, 20-krotny wzrost biznesu w przeciągu 6 miesięcy. Dlaczego? Bo Pan dał przychylność, ale ja poszedłem zgodnie z nią. Ja mówię sobie codziennie, to będzie trwało, to będzie, nie powiem, a firma upada. Nie będę takich rzeczy mówił. A może to upadnie?
Nie upadnie. A jak upadnie, to będzie już inny zasiłek. Jako wiesz, inna droga już. Rozumiesz dlaczego? Bo ja jestem w pełni odpowiedzialny i też tego się uczę. Że to ja przyciągam, a nie Pan. Pan do mnie mówi, a ja wykonuję. Amen?
Amen.
Więc zrozum to, to jest bardzo ważne. Więc teraz te prawo przyciągania, które jest ludzkie, one realizuje się tylko na zasadzie ludzkich sił, demonicznych sił i samorealizacji. A prawo Boże, my oddajemy Bogu wolę i wtedy Duch Święty wchodzi w nas i możemy Boże niemożliwe rzeczy realizować. No jak wypędzisz demona? Jak uzdrowisz chorego? No jest to niemożliwe, ale możesz to zrobić, bo masz tą niemożliwość w sobie, którą jest Duch Święty. Więc kochani, potrzebujemy zrozumieć, prawo działa. Potrzebujemy też zrozumieć, że Boże prawo przyciągania jest o wiele większe niż ludzkie, bo to jest tylko oparte te ludzkie na ludzkich wysiłkach. Ale patrzmy na to, one też działa. Więc zrozum to, kochany, o ile bardziej ty, który ma Ducha Świętego w sobie, Ducha Boga, powinien mieć w życiu lepiej. Jakie depresje, jakie potępienia. Przecież to jest na pstryk dla Boga. Tylko nie możesz mówić Pan da. Tylko potrzebujesz się zsynchronizować z tym, co Pan dał na krzyżu Golgoty. Potrzebujesz poznać krzyż Golgoty, co Pan ci dał. Potrzebujesz zobaczyć, kim ty jesteś. Potrzebujesz nie tylko to zobaczyć i to przeczytać, ale potrzebujesz każdego dnia rano wstawać i sobie wkręcać, że taki jestem, chociaż na ten czas jest wojna w głowie. Ta wojna minie, bo to są siły demoniczne. Potrzebujesz każdego dnia wstawać rano i mówić, jestem piękna, jestem idealna. Pan mój mnie stworzył, więc jestem taka, bo to mój Pan powiedział. Będzie dzisiaj dobry dzień. Dlaczego? Bo Pan jest ze mną. Widzisz? Pan, nie ego. Pan. Silniejsze jest to prawo wtedy. Zrozum to, tak to działa. Dopóki tego nie zrobisz, nawet choćby Pan chciał ci dać multum przełomów i wszystkiego, nie da ci w ten sposób, jaki myślisz. Bo Pan da ci to, jeżeli ty w to uwierzysz. Tak jak armia Izraela uwierzyła, że może pokonać tamtych ludzi, a oni uwierzyli, że przegrają. I dostali według swojej wiary. Bo to ostatecznie człowiek jest wykonawcą dzieł Pana. Amen.